Kubuś jest niesamowity, dzisiaj przywitał nas ogromnym uśmiechem. E, dwulatek, który ma w sobie tyle energii i fantastycznie. Ważne jest to, żeby przynajmniej ten jeden grosz dołożyć się do tej pomocy, bo to jest dla rodziców ogromne a, wsparcie.
No przede wszystkim rehabilitacja, logopeda, audiolog, okulista, endokrynolog, no można by było wyliczać gastrolog, bo no dodatkowo Kuba ma jeszcze refluks, także no ale z tego, z tego <laughs> wyrasta się prawdopodobnie.
Każdego z nas może spotkać taka sytuacja. Sam mam dwójkę dzieci i wiem, jak drogie jest leczenie w Polsce i ile koszt, kosztują operacje.
Refundacja leków, to wszystko, turnusy rehabilitacyjne, gdzie turnus rehabilitacyjny dla Kubusia dziesięciodniowy to koszt jest rzędu sześciu tysięcy, no to można powiedzieć, że to kosmiczne ceny. Aczkolwiek no dziecko potrzebuje tak wspomagania, takie dwa, trzy turnusy w roku jakby się odbyły dla Kubusia, przy jego tych układach krążeniowych po prostu, gdzie to trzeba monitorować. Tak, żeby to właśnie finansowo nas było stać, to ja bym nie robili takich y, turniejów, ale takich rodzin jak ja to jest naprawdę, spotykamy w centrum, żeby był właśnie samodzielny, żeby poradził sobie w życiu.
Jesteśmy to po to, żeby pomóc, pomóc i finansowo, ale też takim wsparciem społecznym, pokazać rodzicom, że nie są w, w, sami, że tutaj mieszkańcy Piątnicy trzymają za nich kciuki, pomagają im i chyba ta wiara i pomoc jest najważniejsza.
Jesteśmy znajomymi rodziców Kubusia i uważam, że jest bardzo fajna akcja, która jest wspierana, żeby, bo jest, to jest potrzebne takie coś, może być nawet w każdej, każdemu różne w życiu sytuacje są. Nie, nie wiemy, co nas czeka, co może nas spotkać w życiu. My już swoje w zasadzie przeżyliśmy, mamy wnuczęta zdrowe, wszystko w porządku, ale różnie bywa, także uważam, że jest bardzo fajne i cieszę się, że mogłam w tym uczestniczyć. Dziękuję bardzo.
Każdy z nas ma w sobie wrażliwość, zrozumienie, jakby jakąś taką troskę o innych. My artyści jesteśmy uprzywilejowani w ten sposób, że ja to trochę tak nazywam, że coś nam ten Stwórca dał trochę więcej takich jakiejś radości, możliwości. Jeżeli można to wykorzystać poza tylko chodzeniem na bankiety, z czego się śmieję, i e, uczestniczeniem w jakichś tam sytuacjach, z których mamy ewidentnie korzyści, większe lub mniejsze, to warto też siebie dawać i wspomagać.
Można powiedzieć, że to z młodej piersi się wyrwało, pierwsze te telefon Mateusza. No ja powiem szczerze, że jestem mile zaskoczony tym, co się tutaj teraz odbywa. No i że to taki wynik jest po prostu, jeżeli chodzi o frekwencję kibiców i zainteresowanie po prostu.
Cieszy fakt, że młodzi ludzie chcą wspierać drugiego człowieka, organizują akcje charytatywne. To jak najbardziej zasługuje na wsparcie, pomoc i popularyzację.
Chciałbym pogratulować Mateuszowi Kozikowskiemu, że to wymyślił, że to zorganizował, że to na swoich barkach sam pociągnął. To naprawdę wielki szacunek dla tej osoby.
Pomysł na turniej charytatywny wyszedł od młodzieży, od młodych zawodników zarówno z klubu Forte Piątnica, jak i klubu Narew Piątnica. I, i organizacyjnie wszystkiego podjął się Mateusz Kozikowski. Wyszła duża impreza, za chwilę, mam nadzieję, przyjadą gwiazdy. Wszystko fajnie wygląda. Oczywiście gmina Piątnica także dołożyła cegiełki i organizacyjnie imprezę wsparliśmy. Myślę, że takich imprez w środowisku zarówno Piątnicy, jak i tu na ziemi łomżyńskiej potrzeba jak najwięcej.
My od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku gramy w reprezentacji artystów polskich, która powstała jako fundacja. Ja już nie wiem, ile to jest szpitali, ile oddziałów dziecięcych, ile domów dziecka, ile, ile dzieci chorych gdzieś, które, które potrzebowały pomocy, na których rzecz żeśmy grali i pomagali. Tak więc no gdzieś jest to taka naturalna, uważam, kolej rzeczy, a, a do tego jest piłka, no tak więc mamy też tą frajdę taką, bo, bo pewnie gdyby nie to, no, nie, nie spotykalibyśmy się tak, no i nie grali, a tak, a tak jest ta okazja po prostu, że nie wiem, jedziemy z chłopakami, gramy, a jeszcze tego jest, jest jeszcze zawsze jakiś szczytny cel.
Fajnie, że udało się tyle osób odgrzebać, które grały w piłkę, które e, tworzyły e, ten e, rodzinę L K S-u i dzisiaj ta rodzina L K S-u dla e, Sławka gra. I to jest e, najważniejsze w tym turnieju, żeby pomóc.
Jeśli się nadarza okazja, żeby koledze z boiska pomóc, to jak najbardziej jestem za i tylko żałuję, że troszeczkę za mało jest jeszcze kolegów, z którymi Sławek grał w Łomży przez wiele lat.
Sławek jest fajnym kolegą, bardzo otwartym, życiowym, takim prawdziwym, tak? Bez jakiejś takiej fałszywości. Po prostu jest otwarty i dlatego tutaj specjalnie z Warszawy przyjechałem, żeby pomóc w tym szczytnym celu.
Byłem prezesem klubu Forte Piątnica. Ojciec Jakuba Remez, znany w środowisku łomżyńskim piłkarz, był piłkarzem klubu Forte Piątnica, później w naszym klubie trenował młodzików, także uważałem, że winni jesteśmy takiego wsparcia, pomocy i solidarności w, dla niego z jego rodziną.
Ja wierzę, że w każdym z nas jest ten taki, ta natura, wątek, nie wiem jakby to powiedzieć, ten aspekt taki dobra e, i tyle. No i powinniśmy się nim dzielić. No. Im więcej, tym lepiej. Dużo jest jakby ludzi, którzy, którzy chcą pomagać.
Każdy z nas powinien czuć potrzebę pomagania. My taką potrzebę czujemy, dlatego tu jesteśmy i zachęcamy innych do tego, bo to fantastycznie robi nie tylko tym, którym się pomaga, ale przede wszystkim nam. Czujemy, że robimy coś ważnego, coś dobrego i daje nam to taką chęć do życia i polecam gorąco.
Myślę, że gwiazdy gwiazdami, ale pokazali, że są ludźmi, ludźmi, ludzkie, prawda, odczucia, że przychodzą, pomagają nawet do takiej miejscowości jak Piątnica, prawda? Można kogoś ściągnąć.
Zespół Gwiazd zamknięty w prawie hokejowym zamku.
No mieliśmy mocną drużynę, no drużyna, która, że tak powiem, średnia wieku o połowę niższa od naszej, e, wybieganych chłopaków, tak więc e, rzeczywiście fajnie jakoś to, to szło. Ja myślę, że oni też nie grali na, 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 że tak powiem, pełną parę, tylko też tak trochę na pół gwizdka. No w końcu tak naprawdę mówię, no ten, ten futbol i ta piłka jest tylko jakimś takim dodatkiem, a tak naprawdę ma być zabawa. Wiadomo, są emocje i każdy chce wygrywać, ale jakby bez przesady.
Fantastyczna impreza, mnóstwo ludzi. Dziękujemy im za to, że przyszli i wspomogli Kubusia. Mamy nadzieję, że zostaną z nami do końca. I będzie zaraz licytacja i, i zachęcam ich wszystkich do pomocy, do licytowania tych gadżetów. Nie wiem, czy później gadżety znajdą się być może na internecie, więc też zachęcam do tego.
Słuchajcie Państwo, tylko sześćdziesiąt złotych za szalik klubu z Ekstraklasy z autografami całej drużyny.
Już palić nie będziemy.
Mamy również autografy między innymi dwóch reprezentantów Polski, którzy chyba dzisiaj wystąpią przeciwko Irlandii. Jakub Wawrzyniak i Sebastian Mila.
Mało tego, mamy do tego szalika dla was coś jeszcze wyjątkowego, bowiem osoba, która wylicytuje ten szalik, dostanie od nas tort w prezencie. Za chwilę tutaj stanie, damy wam tort w prezencie. Ta osoba, która wylicytuje, obiecujemy wam, że tort na zwycięzcę czeka.
No ja bym bardzo prosił ludzi o dobrym sercu, którzy mogą jeszcze i mają możliwość rozliczenia się z podatkiem o przekazanie jednego procenta Na rehabilitację właśnie Kubusia.
Zbliża się właśnie czas rozliczeń z fiskusem. Przekazując jeden procent podatku na zbożny cel, nic nie tracimy, a wiele możemy pomóc. Bez wątpienia ci, którzy oczekują pomocy, to dzieci z wrodzoną wadą serca, do których należy nasz synek Jakub. Rozliczcie się Państwo z sercem dla dziecka chorego na serce, tak? Prosimy o przekazanie jednego procentu, tak? Am, am. <laughs> Podatku lub darowizny na rehabilitację i leczenie naszego synka Jakuba. Na stronie internetowej przez Fundację Serce Dziecka, do której należymy, jest taki uruchomiony właśnie program Epity. Wystarczy nacisnąć i automatycznie będzie jeden procent przekazany właśnie na rzecz Jakuba Remez.